Król Boz chce cię zabrać na biwak. Dlaczego my mamy spać na dworze?
Bo boss sądzi, że będzie fajnie, więc jeśli ja mam cierpieć, wy też musicie.
Mikejlo, służymy dla przyjemności królów. Wasza miłość, mam rowerek stacjonarny.
Mason, nie musisz kłamać. Od roku nie jeździłeś już na rowerku.
Namiot? Cyrk przyjechał? Nie śledźcie mnie! Nie będę dla was pracował!
Już, już dobrze, brachu, już to jest nasz biwak. Patrz, co zrobiłem, no chodź.
O!
Tada! Przytulnie, co?
Odtworzyłeś naszą sypialnię? Pogwałciłeś prawa fizyki.
Zaczekaj, są pianki.
Upiekłeś się?
Wykonałem telefon do miejsca zwanego Pianka u twych drzwi. Śmiało, spróbuj. Pianki są importowane.
O, a skąd? Z puchoni? Bo w ustach mam glutową balangę. Tak, co, nie, to nie tak. Ej, w biwaku chodzi o życie w naturze. Doświadczanie dzikości, o brud pod paznokciami.
Czekolada się liczy? Ma ten sam kolor, ale jest pyszna.
Wiesz co, poddaję się, co nie? Idę spać.
Serio? Powiedz to mojemu pięknemu ognisku. Uuu, ale ciepło!